W tym materiale pokażę Wam włoski sposób gradowania monet. Mamy tutaj monetę zamkniętą w taki foliowy, plastikowy flip i szczelnie tutaj zaplombowaną, że nie da się jej wyjąć. Ale my właśnie dzisiaj w tym materiale, a ja konkretnie tutaj przed kamerą, tą monetę z tego właśnie, nie wiem jak to nazwać, bo to nie jest slab, z tego flipa wyjmę. Słuchajcie, to jest coś, z czym się już spotkałem parę razy. Wiem o tym, że właśnie, zwłaszcza we Włoszech, taki sposób zamykania, plombowania monety jest dosyć popularny. Mamy tutaj jednoznacznie opisane, czyli jest opis, kto, te, kto tą monetę zamknął, jest opis samej monety, jest ocena stanu, tutaj jest jako S P L, czyli to by odpowiadało extremely, extremely fine, jeżeli chodzi tutaj o skalę Sheldona. I, i sama karteczka jest tutaj takim, nie wiem jakim, takim nitem zamocowana do tej folijki, jak i sama moneta jest tak zrobiona, że jak widzicie nie da się jej wyjąć. Są po prostu cztery takie nity tutaj wprasowane na narożnikach. Natomiast jak sobie popatrzycie, powiem Wam szczerze, ta folijka jest dosyć, dosyć elastyczna i ja, wydaje mi się, ja bym nie miał do niej zaufania, jeżeli chodzi o dłuższe przechowywanie monet. Zastanawiałem się, w którym roku mogło to być do, do tego flipu włożone, natomiast pojawia się tutaj znaczek euro, więc podejrzewam, że jest to już zrobione po wejściu Włoch do strefy euro. Nie wiem, w którym roku to było, ale no, obstawiam gdzieś ostatnie dwadzieścia lat. No i co tu generalnie mamy? Mamy tutaj tysiąc osiemset pięćdziesiąty siódmy, Ferdynand drugi, Dei Gratia Rex, czyli z Bożej łaski król, i jest to sto dwadzieścia grani, regni, sits and, nie wiem jak to dokładnie odczytać, ale generalnie Królestwo Obojga Sycylii, sto dwadzieścia grani. Jest to moneta srebrna, mamy tutaj srebro próby osiemset trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem i pół grama, średnica monety trzydzieści siedem milimetrów. I taka moneta w takim stanie analogicznym to jest koszt w około trzysta pięćdziesiąt do czterysta złotych. Widać tutaj ślady mm, grynszpanu, no ale myślę, że bardziej będzie to widoczne w momencie, gdy tą monetę z tego, no nie wiem jak to nazwać, cały czas ciśnie mi się tutaj określenie slab, no ale nie jest to slab. Tak tylko Wam pokażę pozostałości z otwarcia, które kiedyś robiłem, jeżeli chodzi o slaba polskiej monety dziesięciozłotowej tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, to jak widać jednak zdecydowanie większe i mniej poręczne. Tutaj taki typowy kopertkowy rozmiar dwa na dwa cale przechowywania. No ale słuchajcie, dobra, spróbujemy zobaczyć, jak to, jak to wyjdzie i czy uda się tą monetę z tego bez szwanku wyjąć.
Zobaczmy. Nie chcę tutaj tego rozcinać. Tutaj miałem nadzieję, że uda się to otworzyć w taki sposób, żeby nie, żeby nie narobić za bardzo szkód, ale już widzę, że jeżeli tak to zrobię, to prawdopodobnie no, te nity mają dosyć ostre krawędzie. Nie chciałbym nimi tej monety uszkodzić. Chyba jednak zrobimy to w troszeczkę bardziej no, siłowy sposób, czyli po prostu, o, a może tak. Widzę, że jeden wypadł, drugi pewnie też wypadnie, więc powinno nam się udać. Dobra. Mamy dwa nity tutaj i monetka jest odpakowana. To, co mnie zawsze niepokoi, to zobaczcie, jaki jest ślad tutaj na tym, na tej folice. Też mnie zastanawia, czy to jest po prostu wytarcie ze względu na to, że moneta się w tej folii przemieszczała, czy jest to tłusty ślad, tak jak w tych albumach tak zwanych Zemście Honeckera. Tutaj jakby nie czuję pod palcem, żeby było to specjalnie tłuste. Natomiast no nie wygląda to, mówiąc wprost, nie wygląda to zbyt dobrze. Moneta nie wyglądała zbyt atrakcyjnie przez tą folikę. Zobaczmy, jak prezentuje się na żywo. No te zielone punkty, wydaje mi się, że to wymagałoby jakiejś mm, konserwacji i umycia. Tutaj te najwyższe partie też podejrzewam, że są takie przebarwienia jakby właśnie od kontaktu z P V C, ale nie wiem, czy to jest kwestia tego flipa, czy może mm, wcześniejszego sposobu przechowywania. Zobaczcie, jak to wygląda rant. Tutaj napis na rancie. Ślady justunku to przetarcia, to nie są wytarcia w obiegu, to jest justunek, czyli dostosowanie mm, parametrów monety do nominału, czyli po prostu moneta była troszeczkę zbyt ciężka i ją przetarto, żeby mm, trzymała parametry. sto dwadzieścia grani. Ta moneta, jeżeli chodzi o samo srebro w niej zawarte, to jest dwadzieścia dwa przecinek dziewięć grama czystego srebra, czyli parametry bardzo zbliżone do monet łacińskiej Unii Monetarnej. Ale jeszcze raz, tak jak powiedziałem na początku, generalnie jeżeli chodzi o parametry, to mamy tutaj dwadzieścia siedem i pół grama srebra próby osiemset trzydzieści trzy, średnica trzydzieści siedem milimetrów, czyli tyle samo co monety łacińskiej Unii Monetarnej. Całkiem fajna monetka, udało mi się ją nabyć na jednej z ostatnich zagranicznych na aukcji, w których uczestniczyłem. No, fajna, fajna rzecz. No i też ciekawiło mnie właśnie samo to zamknięcie tej monety. Jest to coś, można powiedzieć, na naszym rynku jednak rzadko spotykanego.
Dobra, dajcie mi znać, czy mieliście do czynienia właśnie z tego typu monetami gdzie indziej niż we Włoszech, bo we Włoszech to wiem, że jest to dosyć powszechnie spotykane, czy, ale czy jeszcze gdzieś się z czymś takim spotkaliście? No i generalnie, czy właśnie takie monety egzotyczne jak Sycylia są w Waszym kręgu zainteresowań. Czekam na Wasze komentarze. A jeżeli ktoś chciałby wesprzeć kanał, żeby więcej takich właśnie treści jak dzisiaj na kanale się pojawiało, zapraszam Was do opisu pod filmem. No i na koniec, jeżeli Was interesują, co ciekawego w dwa tysiące dwudziestym piątym udało się do mojego zbioru dołożyć, no to w tej chwili wyświetla Wam się tutaj film. Możecie kliknąć i zapraszam do oglądania. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Cześć.